Witam was bardzo serdecznie z tej strony, oczywiście Maćkowy, i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka serii Ghost of Tsushima. Oczywiście tak jak skończyliśmy poprzedni odcinek z naszym kumplem Tanzo, który no odkrył naszą tożsamość, tak teraz wychodzimy na coś wyglądającego jak arena walk i w sumie od tego zaczniemy sobie ten odcinek, a co później dopiero wyjdzie w praniu. Także zostawiajcie łapeczkę w górę i zobaczmy, co tutaj ciekawego się dzieje.
Chcesz się sprawdzić?
No pewnie, że tak.
Każdy może wziąć udział w walce.
Prowadzicie walki podczas inwazji?
Nawet w trakcie wojny potrzeba nieco rozrywki.
Jakaś to tam rozrywka. Otóż to.
Poza tym używamy bokenów, by było bezpieczniej.
Czyli drewnianych mieczy.
Walczę tylko wtedy, gdy mam powód.
Chcesz mieć powód? Nagrody są niezwykle hojne, o ile wygrasz.
Uuu.
Jeśli się zdecydujesz, rywale już na ciebie czekają.
Ja sądzę, że jesteśmy zdecydowani.
Nie, nie zaszkodziłoby potrenować.
Ku czci twej wspaniałej katany nazwiemy cię Bokuto. Chcesz rady?
Bokuto.
Każdy rywal prezentuje inny styl, ma różne mocne strony i słabości.
No to brzmi całkiem interesującego.
Wybierz rywala. Nie każ ludziom czekać.
A spośród kogo ja mogę brać rywali? Dobra, widzę, że oni sobie tu siedzą. Dobra, chodź, gościu.
Stalowy miecz! Pewnie brak ci obycia.
A już mnie coś normalnie.
To katana bitewna.
Katar łaskocze.
Z tobą powalczę drewnianą.
Kiedyś przebiłem człowieka drewnianym mieczem.
Jesteś tego pewien?
Byłem wtedy młokosem.
Hm. I do tej pory się tym chwalisz?
Od tego czasu wielu pobiłem.
Przestań to rozpamiętywać i pokaż, co potrafisz.
Mój drogi, koniec.
Bokuto kontra Kai.
Rozerwę cię na strzępy.
Nadszedł czas. Przedstawiam wam Bokuto! Jego przeciwnikiem będzie brutalny łupieżca Kai. Dozwolone są kopnięcia i ciosy.
Ależ brutalny.
Pięć trafień oznacza wygraną.
Pięć trafień. Dobra. Nie podpalajmy się.
Walka!
E, taki cwańcyś jesteś.
Stać! Do tyłu. Punkt dla Bokuto.
A, ha, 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 i co? Cwaniaczku?
Zaczynać! Już! Cofnąć się.
Dobra, małpi, małpie tornado.
Punkt dla Bokuto. Dalej! Dość! Krok w tył. Punkt dla Bokuto.
Mości, panie.
Kontynuujcie!
Stać! Do tyłu. Punkt dla Bokuto.
Sinias.
Zaczynać!
No chodź. Kaj.
Zwycięża Bokuto!
Ech, cholerny farciarz.
Gościu. Farciarz, to wszystko było calculated. Zaktualizowano sprzęt, mogę ulepszyć zbroję samurajskiego klanu. No nie, ale mnie interesuje zbroja Sarugami. Dokładnie. Czy już mamy odpowiednią ilość tutaj e, zapasów, żeby móc zupgrade'ować pancerz? I z tego sobie skorzystajmy, no bo wiadomo, im lepszy sprzęt, tym lekki benefit.
Tej zbroi przyda się coś więcej niż polerowanie.
Sarugami,
Niech ci służy.
małpia zbroja na full wyekspiona.
Moi klienci zawsze wracają.
A teraz dajcie mi kolejnego przeciwnika. Zobaczymy.
Ten, co z tym samurajem przyszedł.
Z tamtym zawalczyłem. E,
To nie musi boleć.
to dawaj na arenę.
Daj mi wygrać, Roninie. Mam dziewięcioro dzieci i chorego męża.
Nie? I co?
Potrzebuję pieniędzy.
Chorą córkę jeszcze może masz?
Nie jesteś wojowniczką?
Handluję olejem. Młodość spędziłam w drodze, walcząc z bandytami.
Nie dam rady, nie, nie, nie nabiorę się na to.
Proszę, daj mi wygrać i wykarmić ósemkę dzieci.
Nie.
Myślałem, że dziewięcioro.
Właśnie.
Przyłapałeś mnie. Chyba muszę cię po prostu pokonać.
Chyba po prostu najnormalniej w świecie nie dasz rady.
Bokuto kontra Take.
Trzeba było się zgodzić.
Nadszedł czas.
Moja droga.
Przedstawiam wam Bokuto! Jego przeciwnikiem będzie okrutna handlarka Take. Dozwolone są kopnięcia i ciosy. Pięć trafień oznacza wygraną.
Banał. Małpie rondo i lecimy.
Walka! Dość! Krok w tył. Punkt dla Bokuto.
No. I co? Ponosi?
Kontynuujcie! Już!
Oż ty!
Cofnąć się. Punkt dla Take. Dalej! Stać! Do tyłu. Punkt dla Bokuto.
Żegnam panią.
Zaczynać! Już!
Oż ty!
Cofnąć się. Punkt dla Take. Dalej! Dość!
Noż ty, kurczaczku.
Krok w tył. Punkt dla Take.
Dobra, tak się bawisz?
Zaczynać! Stać! Do tyłu. Punkt dla Bokuto. Dalej!
No co? Strach podejść?
Tak się boi.
Już?
Noż ty!
Cofnąć się. Punkt dla Take.
Takie manewry?
Kontynuujcie!
Dobra, to mogę wydupić tak naprawdę. No, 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 no. Dobra jest. No nie, dobra, skurczybyczek.
Zwycięża Take.
Poczekaj, opowiem o tym mojej szóstce.
Wyczekała mnie. No, skurczybyczek. Dobra, zejdźmy zatem z tej strony. To jest jakiś mnich. To może na nim sobie odbijemy.
Walka przynosi nam pokój.
Ależ kurczaczki pieczone.
Dziwnie spotkać mnicha na turnieju.
To część mojej podróży.
No.
Łupieżcy zaatakowali mój klasztor. Zabiłem ich swoją własną miską na jałmużnę.
Złamałeś swoją przysięgę.
Tak, lecz zaznałem oświecenia. Walcz ze mną, a znów je znajdę.
Z przyjemnością.
Bokuto kontra Owan.
To zaszczyt.
Zobaczymy, co ty jesteś nam tutaj w stanie przedstawić.
Nadszedł czas. Przedstawiam wam Bokuto. Jego przeciwnikiem będzie wygnany mnich Owan. Dozwolone są kopnięcia i ciosy. Pięć trafień oznacza wygraną.
No okej, let's go.
Walka! Dość. Krok w tył. Punkt dla Bokuto.
No i co, ty będziesz mnie kopać?
Zaczynać! Stać! Do tyłu.
Dobra, z tym chyba będzie banalna akcja.
Punkt dla Bokuto. Dalej! Już! Cofnąć się. Punkt dla Bokuto.
Serio?
Zaczynać!
Dość! Krok w tył.
Dobra, pięć zero i dobranoc.
Punkt dla Bokuto. Kontynuujcie!
Oj, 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 ty! A, czyli kopnięcia są tak dozwolone. Dobranoc, panu. Wygnany mnich pokonany.
Zwycięża Bokuto!
Dziękuję za tę podróż.
To jeszcze z tą działką tylko klapsnąć się na dziąsło. Chodź tu, chcę rewanżu.
Masz ochotę na rewanż?
Tak, dawaj na parkiet.
Walka! Stać! Do tyłu. Punkt dla Bokuto. Zaczynać! Dość! Krok w tył. Punkt dla Bokuto.
Eee, czyli mogę cię tak blokować, gościuwo.
Dalej! Stać! Do tyłu. Punkt dla Bokuto. Kontynuujcie!
Dawaj tu.
Już?
Aż ty.
Cofnąć się. Punkt dla Take. Zaczynać! Stać! Do tyłu. Punkt dla Bokuto.
Nie? Szachmat.
Kontynuujcie! Dość! Krok w tył.
Ajajajajaj, jeszcze jeden cios.
Punkt dla Take. Dalej!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Stać! Do tyłu. Punkt dla Take.
Ajajajajajajaj.
Kontynuujcie!
Tak jest, mamy to. Zabójcza handlarka pokonana.
Zwycięża Bokuto!
Oszukiwałeś. Nikt nie jest tak dobry.
No, zdziwiłabyś się. No jakaś nagroda?
Walczysz z oddaniem, Bokuto. Musisz jednak poznać smak porażki.
Wyzywasz mnie na walkę?
Ty, chodź tu od razu, gościu. Z tobą mam walczyć?
Wyglądasz tak jak on.
Tao?
Przypominam ci kogoś?
Syna. Wyglądałby jak ty.
Ale już nie wygląda.
Przykro mi. Wiem, jak to jest stracić rodzinę.
Wielu na Iki wie. Wędkowaliśmy z synem, gdy zaatakowali bandyci. Tłukłem ich tą wędką, aż woda zaczerwieniła się od ich krwi. Ten kolor był piękny.
Widzę, że przywiodły cię tu gniew i rozpacz.
Okej.
To nas łączy. Lecz tylko jeden zatriumfuje.
Chodźmy się sprawdźmy zatem.
Bokuto kontra Sao.
Upuszczę ci krwi!
Nadszedł czas.
Drewnianym mieczem.
Przedstawiam wam Bokuto! Jego przeciwnikiem będzie szkarłatny rybak Sao. Dozwolone są kopnięcia i ciosy. Pięć trafień oznacza wygraną. Walka!
Oż ty! Ty! Ty jesteś niepoważny, gościu.
Już? Cofnąć się. Punkt dla Sao. Zaczynać! Stać! Do tyłu. Punkt dla Sao.
Dobry jesteś.
Dalej!
Nie, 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 nie. No, kurczaki pieczone.
Cofnąć się. Punkt dla Sao. Kontynuujcie! Dość!
No, kurczaki, nie mogę go zblokować, no.
Krok w tył. Punkt dla Sao. Dalej!
No nie, no nie, no takich manewrów to my tu nie będziemy
Zwycięża Sao!
Wcale nie przypominasz mojego syna.
uskuteczniasz. Chodź tutaj jeszcze raz, dziabongu. Oszukiwałeś najnormalniej w świecie.
Jeszcze raz, Bokuto.
Walka!
Jeszcze, jeszcze raz.
Już! Cofnąć się. Punkt dla Bokuto. Kontynuujcie! Stać! Do tyłu. Punkt dla Sao. Zaczynać! Dość! Krok w tył. Punkt dla Bokuto.
Chodź tu, dziabongu.
Dalej! Stać! Do tyłu. Punkt dla Sao.
Dobry jesteś.
Zaczynać! Już!
Noż ty mały dziabongu.
Cofnąć się. Punkt dla Sao. Kontynuujcie! Stać!
Przecież przeblokowałem, no.
Do tyłu. Punkt dla Sao. Zaczynać! Już! Cofnąć się. Punkt dla Bokuto. Dalej! Dość! Krok w tył.
I finałowe.
Punkt dla Bokuto. Zaczynać!
Żegnam pana.
Zwycięża Bokuto!
Szkarłatny rybak pokonany. I co? Powinien dostać jakąś nagrodę.
Nawet walczysz jak mój syn. Kiedy tu skończysz, odwiedź mnie przy wschodnim klifie. Pracuję nad nowym szkarłatnym barwnikiem. To dobry kolor dla mistrza Bokuto.
Uuu, kolorki. Dobra, jak widać, to tutaj ewidentnie skończyliśmy.
Bokuto, spisałeś się. Wiedziałem, że jesteś dobry, ale pokonanie Sao?
Nie takie manewry się uskuteczniało.
Nic dziwnego, że Funie coś w tobie widzi.
Pamiętaj o mojej wygranej.
<laughs> Oczywiście. Zasłużyłeś, Bokuto.
Czyżby złoto? Daj sztabkę złota, no. Turniej Ukrytej Zatoki.
No i jeszcze punkcik techniki. Legenda rośnie. Ukryte serce. Idealne dla osób o ukrytych zamiarach i sekretnych motywach. Aha, tutaj drewniany mieczek dostaliśmy. Jedwab, zapasy. A złota jak nie było, tak nie ma. Gdzie my możemy odkryć handlarz szkarłatnym barwnikiem? Tutaj też mamy od razu znacznik zapytania. Witaj, Sao. Chyba mamy do pogadania. I cóż, kostium Sarugami będzie od dziś szkarłatny.
Czerwień to kolor straty i gniewu. Ostrzeżenie dla jednych, zaproszenie dla drugich. A, Bokuto, mistrz turnieju. W końcu przyszedł.
Tak, to my.
A, pamiętam cię z turnieju.
No i jakbyśmy się naprawdę bardzo długo nie widzieli.
Sao ze szkarłatnymi barwami.
Pokonałeś mnie w uczciwej walce. Proszę, w nagrodę wybierz jedno z moich dzieł.
Uuu. Zestaw do ozdabiania mieczem. Nieźle. Barwnik do pancerzy. Zbroja z sarugami. No ta czerwona jest naprawdę...
Czerwień ci pasuje. Można powiedzieć, że się nią stajesz.
To oczywiście sobie mogę kupować. E, ten taki strój tutaj. Tu już nie mogę. Nakrycia głowy. Czerwony słomiany kapelusz. Dzika furia. Albo taka maseczka. Kwiatuszków mamy od groma.
Czerwień ci pasuje. Można powiedzieć, że się nią stajesz.
I katanę też sobie kupimy.
Żegnaj.
I tym tropem idąc, moi mili, moi panowie. I moje panie. Yy, z takim tym pióropuszem. Zakładamy. E, maska, grymas strażnika. Gdzie jest ta czerwona? Która to była ta? Dzika furia. To zaraz od tego wypadałoby o, na przykład taką czerwień założyć. Opaska inwazji. No i kurczę, teraz no wyglądamy kozacko, nie? To chodźmy sobie do tego znacznika tutaj, jako że już troszeczkę odcinka trwa.
Żegnaj, bohaterze.
Żegnaj, miło było. Ach, to ty tutaj się kitrasz.
Dobra, co my w takim razie mamy na nieodkrytej lokalizacji? Ej, to futerko w ogóle? No. Wyglądamy teraz naprawdę rasowo niczym, kurczę, ostatni samurai.
Tutaj!
Dajcie mnie konia, bo już tutaj stamina podupadła. I wiaterku? Poproszę. A, Targ Kayatama. Co my tutaj mamy? Nie, tutaj mamy tylko bambusa. Oho. Dobra, spróbujmy swoich sił. Pyk. Pyk. Pięć przeciętych. Się praktykowało, nie? Przecięto stojak bambusowy. Oj, przepraszam, pauzy nie, to ja nie chciałem wciskać. Ale tutaj podobno jest gdzieś też jakiś obóz i pewnie o ten obóz chodzi. Dokładnie. To chodźmy. Droga ognia. Nie ma najmniejszego problemu. Gościu. Leżysz i kwiczysz. Tam jest drugi jakiś jeszcze strażnik na Teksasu. Ale zaraz go dziabniemy ładnie, pięknie. Pyk. Oj, oj, patrz. Nie ze mną te manewry.
Tubylcy, zmuszeni do pracy.
Już niedługo. Aż ty.
Widzą mnie.
Wow. Wow, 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 wow.
Dobranoc. Oż ty dziabągu. Tak, oj, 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 ty! Tu.
Cię, morderca. Upokarzasz się dla tych, którzy...
Ale orlico, zamknij dziobek. Oj, oj, oj. Ależ manewry. Żelazo, tu, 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 tu. Gdzie reszta ekipy?
Szabla wzmaga ich zew krwi.
A ja wzmagam postawę ducha. A zdechnij ty mi w końcu. I to tyle w tym temacie, moi drodzy, moi mili. Obóz odratowany. Teraz możemy się najnormalniej w świecie przejść i pozbierać wszystkie suwenirki, które zostały. O ile jakieś zostały. A mam nadzieję, że zostały. Bo przyda się nam troszkę zreperować poziom uzbrojenia. A ty, Zygzak, sobie zeżrij jabłko. Tak mało?
No nieładnie. Dobra, daj mi sterowanie, Jean. Dawaj sterowanie. Dobra, co my tutaj ciekawego mamy? Bieda.
Ponoć Fune zabiła gościa za nasikanie jej na schody.
Bieda. Serio? Nic tutaj interesującego nie ma? Aż taka to biedacka wioska? No nie gadaj. No myślałem, że tutaj będzie zdecydowanie troszkę więcej tego wszystkiego. Ale jak widać, kurczę, nie.
Po samurajach wiedziałeś, czego się spodziewać.
No ale dobrze, moi mili, moi drodzy. Ogarnęliśmy sobie turniej bitewny.
Plemię Orlicy tak paradowało, dawno byśmy je przegonili.
Zdobyliśmy szkarłatny barwnik i przy tym od razu nowy mieczyk i maskę.
Co za różnica, nasze domy płoną tak samo.
I odratowaliśmy Targ Kayatama. No, pokazał nam się znacznik e, zapytania, ale to sobie ogarniemy już w przyszłym odcinku. Ja na chwilę obecną bardzo wam dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro. Do zobaczenia.